Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj widzicie po tytule Wyrzuć to z szafy. Ale tak, możesz wyrzucić, ale nie musisz, bo dzisiaj powiem Wam trochę o tych trendach, które są już może trochę passé, nie są takie topowe, ale to wcale nie oznacza, że mamy ich tak naprawdę nie nosić, bo pierwsza i podstawowa zasada, ja Was zawsze staram się na to uczulać, to jest to, że chodzimy w tym, co lubimy i w tym, czym się dobrze czujemy. Także jeżeli coś jest na przykład niemodne, ale uwielbiacie to, no to chodźcie w tym. To nie chodzi o to, żeby, wiecie, dostosować się tak całkowicie pod trendy, być ofiarą mody. Nie. To nie jest ten kanał. Na tym kanale takich rzeczy się nie dowiecie i w tą stronę Was kierować nie będę. Zawsze będę zaznaczać i zaznaczam, że chodzimy w tym, co chcemy. Ten film jest tylko filmem informacyjnym, co trochę wyszło z trendów, co nie jest takie najbardziej hot, a to, co zrobicie z tą wiedzą, to jest totalnie Wasza sprawa. A na dowód tego ja Wam dzisiaj pokażę moje rzeczy, które wychodzą z trendów, które są w tych kategoriach, o których będę dzisiaj mówiła, a ja je uwielbiam i wcale nie mam zamiaru się ich pozbywać z szafy. Co więcej, będę w nich po prostu śmigać. Także jeżeli Was interesuje, co nie jest już takim głównym trendem, stało się może troszkę passé, no to zapraszam do oglądania dalej. Jeżeli film się będzie Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a macie ochotę mnie oglądać i moje modowe filmy, czasami trochę kosmetycznych, trochę obuwniczych i tak dalej. Sporo mierzymy ostatnio. No ale w każdym razie możecie zasubskrybować. A teraz słuchajcie, nie przedłużam, bo ten wstęp wiem, że był długi, ale naprawdę musiałam Wam powiedzieć to takie zasadniczą rzecz. Chodzimy w tym, co lubimy. Powtarzam to jeszcze raz, a teraz już naprawdę przechodzę do rzeczy. Właśnie jedna z Was zadała mi pytanie, co jest passé, co już wyszło z trendów i chciałam ten film w sumie nagrać trochę później, ale zmieniła mi się kolejność, powiedzmy, rzeczy, które chcę ponagrywać, więc ten film dlatego jest już teraz. I tak, pierwsza rzecz, która jest passé już troszkę w tym momencie, to są wszystkie takie futerka i nie mówię tutaj o futrzakach na zimę czy na jesień, bo tutaj dam Wam trochę taki sneak peek, że tak, futrzaki <laughs> będą modne również na jesień, zimę w przyszłym roku, żebyście się nie zdziwiły. Ale chodzi o takie rzeczy jak na przykład klapki z futra. To był szał, to było szaleństwo. Ja bardzo dużo takich osób widziałam na ulicach właśnie w takich futrzanych klapkach, czy takie futerka pojawiały się też na przykład na kieszeniach, przy jakichś płaszczach, kardiganach. No przy płaszczach to jest jeszcze zrozumiałe, czy futrzane torebki i tak dalej. I właśnie w tamtym roku było tak, że te futerka pojawiały się na wiosnę. Rzeczywiście to było takie trochę dziwne, ale tak było. Natomiast w tym momencie te futrzakowe dodatki, takie detale, no są już trochę passé, odeszły już tak troszkę do lamusa, tak naprawdę nie wiadomo na jak długo, bo się może okazać, że za 2 lata znowu będzie wielki boom. Także może nie wyrzucajcie, ale gdzieś sprzątnijcie na dłuższy czas, na przeczekanie te rzeczy. I teraz tak, co? Ja Wam pokażę to, co ja mam i co będę nosić, mimo że jest już passé. No właśnie, co prawda ja się w takie futrzane klapki, w których śmigać można na zewnątrz, joda jestem, w których można śmigać na zewnątrz, Nie zaopatrzyłam, zaopatrzyłam się w takie, w które miałam po prostu pod Emu, Emu Mayberry bodajże się nazywają, jako kapcie. Natomiast kupiłam swego czasu, no to już było swego czasu, te Reeboki. To są Reeboki we współpracy z Local Heroes, takim polskim brandem. I właśnie, to jest taki klasyczny model Reebokowy w jagodowym kolorze i właśnie z futrem z przodu. I ja te buty uwielbiam, one są mega wygodne, strasznie mi się podoba kolor i strasznie dużo fajnej roboty robi to futerko. Ono jest co prawda tutaj odczepiane, ale jakoś, wiecie, no na razie nie planuję go odczepiać. Co więcej, już w nim chodziłam, mogłyście zobaczyć na Instagramie, już w nim chodziłam, już w nich chodziłam, mogłyście zobaczyć ostatnio na Instagramie, że to były jedne z pierwszych butów, które założyłam, jak się tylko zrobiło cieplej. Także no, ja z nich rezygnować nie będę, mimo że właśnie są już passe tak naprawdę takie dodatki, to one ze mną zostają i będę w nich chodzić. Druga taka tendencja modowa w tej właśnie kategorii trendów znikających to jest trend, który był gigantycznym trendem. Się rzuciłam aż, takim był ogromnym trendem. Jakieś 2 lata temu w zeszłym roku też ten trend wciąż był popularny, a mianowicie hafty. Po prostu haftowane ubrania. Pamiętacie na pewno, 2 lata temu na jesień i zimę ten trend był super popularny i te hafty pojawiały się na każdym możliwym elemencie garderoby, czy nawet na dodatkach i na butach. Tych haftów było pełno. Natomiast teraz, jak zobaczycie, no nie jest to trend, który możecie znaleźć w sieciówkach tak na przykład bezproblemowo w większych ilościach. Nie jest to trend, który zobaczycie na wybiegach jakoś tak bardzo wyraziście. No właśnie, to jest trend, który był świetnym trendem, który był bardzo mocnym trendem, natomiast teraz no, zaczyna być trochę passé. Na pewno tutaj duże znaczenie ma też to, że te trendy, które są tymi największymi trendami, jak się już przejedzą, jak już się przesyci rynek i przesyci nasza estetyka nimi, no to one zaczynają być takie, wiecie, patrzymy na nie tak jakby z zupełnie przeciwnej perspektywy, że są takie może nawet kiczowate. Nie mówię tutaj o panterce, bo panterkę niektórzy zawsze uważają za kiczowatą, no ale w każdym razie. I właśnie, jeżeli chodzi o ten trend haftów, no to powiedzmy, że już jest też taki trochę mniej popularny, a ja mam bluzkę, którą też będę nosić i już Wam ją pokazuję. Tadam! Oto i ona, to jest bluzka z Shein. Za każdym razem po prostu jak nagrywałam film i się w niej Wam pokazywałam, to Wam się bardzo podobała i ona też mi się bardzo podobała. Ona jest lekko ażurowa, ma hafty na rękawkach, ma hafty z przodu i jeszcze na dole ma taką falbankę, ona ma podwyższony stan i ja ją strasznie lubię. Najbardziej chyba z takich haftowanych rzeczy, które mam i też nie mam wcale zamiaru się jej pozbywać. Także widzicie, ja Wam tutaj gadu gadu, co jest niemodne, ale tak jak mówię, pamiętajcie o tym. Najważniejsze jest to, co się Wam podoba i w czym się dobrze czujecie. Najchętniej bym to podkreślała dzisiaj przy każdym podpunkcie, naprawdę, żeby nikt się nie fochał, że powiem, że coś już nie jest super hot. Dobra, a teraz kolejny trend. Czy pamiętacie zeszłoroczne małe okularki, w których no chodziły wszystkie modelki Bella Hadid i tak dalej, aktorki? No i oczywiście w sieciówkach było też pełno tych okularków. I powiem tak, mi się te okulary podobały Tak pół na pół, bo z jednej strony sam ten rodzaj okularów, małych okularków nie do końca mi się podoba, natomiast wiem z przeszłości, jeszcze jak byłam w liceum, też była taka faza na mniejsze okularki, że one po prostu mi pasują. Ale tak się stało, że w zeszłym roku w końcu żadnych nie kupiłam i jakoś nie żałuję do tej pory, dlatego że teraz na wybiegach znowu można było zobaczyć duże okulary, takie wiecie, duże, zasłaniające dużą część twarzy. Także w takim obrocie, powiedzmy jeszcze normalnym, miejskim, te małe okularki będą, ja myślę, jeszcze przez jakiś czas. Natomiast to, co zaproponowali projektanci, to już jest powrót po roku praktycznie do tych większych okularów zasłaniających dużą część naszej twarzy. Także takich okularów mam pełno, aczkolwiek ciężko mi zawsze je dobrać, bo to są właśnie te, które mniej mi pasują. Ale ten trend małych okularków, tak jak mówię, no też już tak, że tak powiem, nie jest hot trendem. A tutaj od razu Wam pokażę moją ukochaną, ulubioną bluzę z Bershki, którą kupiłam chyba 2 lata temu albo rok temu właśnie, kurczę, nie pamiętam kiedy to było. W każdym razie ten detal, perły. I to jest kolejna rzecz, którą ja będę nosić, mimo że trend perłowy się zdecydowanie przejadł, był ogromny przesyt i w którymś momencie zaczął mi się kojarzyć tak karynowo. Mam jeszcze kurtkę denimową właśnie z perłami i mam tą bluzę i w tych dwóch wersjach tak jakby ten trend ze mną zostaje, mimo że jak możecie zobaczyć, znowu popatrzeć na sieciówki, popatrzeć na zdjęcia z wybiegów, ten trend już nie jest popularny, ale on jest moim zdaniem ładny i kobiecy i ze mną zostanie. A co Wy z tym zrobicie, czy zasugerujecie się trendami i pozbędziecie się, czy też Wam się przejadło, to już jest Wasza decyzja. Natomiast tak jak mówię, no w głównym nurcie mody jest on już tak trochę właśnie na uboczu. Przez parę wiosenno-letnich sezonów bardzo topowym takim fasonem bluzek były, czy sukienek były te, które miały odsłonięte ramiona, czyli cold shoulder. Nie mówię o open shoulder, czyli tych, które miały cały goły tutaj dekolt, tylko cold shoulder. I to rzeczywiście był bardzo mocny trend, wszędzie mogłyśmy go znaleźć właśnie w sieciówkach. Można było go zobaczyć wszędzie na ulicy, każda z nas, myślę, albo większość, albo <laughs> bardzo duża część może. Nie lubię uogólniać, ale no, inaczej nie mogę, no nie robiłam badań na ten temat. W każdym razie sporo z nas na pewno miało takie rzeczy i lubi takie rzeczy, natomiast okazuje się, że ten trend jest trendem w tym sezonie już na wiosnę, na lato, będzie już tak trendem trochę bardziej passé. I znowu, ja ten trend lubię, mam parę rzeczy, akurat już tutaj z tej kategorii nic nie wyciągałam, ale mam parę rzeczy, które lubię, które właśnie odsłaniają te ramiona, są w tym trendzie cold shoulder i w dalszym ciągu będę je nosić. Natomiast no, nie można zaprzeczyć, że wychodzi to już w tym momencie z mody, ale powtarzam milionowy raz, może nie milionowy, ale dużo razy. Jak chcecie, to noście. Podobnie sprawa ma się z czymś, co też było wielkim trendem, mianowicie falbany. Falbany w dalszym ciągu są, pojawiały się też na wybiegach, ale znowu nie są w tym takim top, top, top trendów. One nie będą całkiem passé, natomiast tak jak było jeszcze jakiś czas temu, że te falbany pojawiały się wszędzie, w dużych ilościach i tak dalej, skośnie, asymetrycznie, No to już nie jest takie ważne w modzie, powiedzmy, ta falbana nie jest już tak istotna, jest teraz dużo więcej ważniejszych, bardziej topowych trendów, więc ona też zaczyna być troszkę tak passé. Te falbany były modne, myślę, chyba 3 sezony, coś takiego, może 4, ale pamiętam jedno lato, kiedy właśnie rzeczywiście było bardzo, bardzo tego dużo. Natomiast, no tak jak mówię, teraz troszkę jest tego mniej. Ale dla ścisłości pokażę Wam też coś, co jest w dwóch trendach, jeszcze w takim drugim, o którym zaraz Wam powiem. Także, no jak widzicie, a ten drugi trend właśnie to jest bomber, bomber jacket, kurtka bomber, przedłużony bomber, to było bardzo modne, to też był taki hot trend. Pamiętam, że jak wychodziło się na ulicę, gdzieś na miasto, to każda dziewczyna miała kurtkę bomber w jakimkolwiek bomberowym fasonie, czy dłuższym, czy krótszym, ale bomber musiał być. Natomiast no, ten trend na chwilę obecną jest passé i tutaj mogę to powiedzieć z takim bardziej boom, tak <laughs> jest. Zresztą możecie to same zauważyć, że tych bomberowych fasonów, czy kurtek, czy bluz i tak dalej nie ma wcale tak dużo. Ale tak jak mówię, no ja znowu mam ten fason przy tym samym ubraniu, które pokazywałam przed chwilą i będę go nosić. Natomiast mam parę innych bomberek, które już też tak rzeczywiście mi się trochę przejadły. No ale znowu, to jest trend, który praktycznie przeminął, ale nikt nie mówi, że nie wróci. Przez parę ostatnich sezonów modny był taki ciemny denim, ciemny z białymi na przykład nićmi, przeszyciami i tak jakby to był trend. Natomiast już z moich trendów, które robiłam tydzień bodajże temu, tu możecie je zobaczyć, mogłyście się dowiedzieć, że teraz jest wprost odwrotnie, mocny będzie. Modny <laughs> będzie właśnie przeciwny denim, czyli jasny, nawet taki sprany, nawet wpadający w takie szarości, w tą technikę tie-dye, czyli takiego spłukanego koloru, także jasny denim. Natomiast ciemny, no myślę, że na ten sezon wiosenno właśnie letni jest troszkę passé, ale też na przykład ciemne denimowe dżinsy z granatowego dżinsu, które pasują do bardzo wielu rzeczy. No, ciężko powiedzieć o nich, że są passé. Nie są może w głównych trendach, ale to jest klasyk, więc tego bym z szafy może nie wyrzucała. Następny trend to jest trend, który pojawiał się w bardzo dużych ilościach w tamtym roku, mianowicie lampasy. I co? Lampasy pojawiają się nadal, ale zwróćcie uwagę, że nie jest znowu to taki hot trend. To był bardzo hot trend w zeszłym roku, a teraz nawet jeszcze na jesień i na zimę, a teraz jakoś tak tych lampasów jest jakby mniej, są takie trochę mniej ważne i tak jak patrzę do szafy na swoje rzeczy, właśnie spodnie z lampasami, to taką mam jakąś mniejszą ochotę je założyć, aczkolwiek jedne spodnie mam, które będę prześmigiwać na pewno całą wiosnę, bo je bardzo lubię, znowu ich nie wyciągnęłam. Ale jakoś tak te lampasy, nie wiem, ja w którymś momencie się tak z tymi lampasami ocknęłam. Nie były dla mnie takim gigantycznym trendem, były fajne i podobają mi się. Natomiast w którymś momencie zobaczyłam jedną z youtuberek, jak zamówiła kilka właśnie lampasowych spodni i sobie pomyślałam, Ojej, ojej, to dużo, <laughs> dużo, tak, bardzo trendy. No ale w każdym razie ten trend mi się w tamtym roku podobał, w dalszym ciągu podoba mi się w tym i w dalszym ciągu będę moje ulubione lampasowe spodnie nosić, ale nie jest to znowu krzyk mody, więc jeżeli bez przekonania nosiłyście lampasy albo zastanawiałyście się nad nimi w tamtym roku, a w końcu nie kupiłyście i myślicie, że a może w tym roku, no to mówię Wam, że no niekoniecznie. I na koniec coś, co złamie serca wszystkich różowo-kolorowo maniaczek. To znaczy może nie złamie serca, ale trochę je tak podzieli na dwie strony, na dwie części przełamie. A mianowicie pudrowy róż. Pudrowy róż był lata modny. Pudrowy róż znika kosztem właśnie takiego różu, takiego bardziej wpadającego w fioletowe tony. To też Wam mówiłam w trendach. I wiecie co, wydaje mi się, że to nawet nie wynika z tego, że projektanci powiedzieli, że to będzie kolor passé, tylko z takiego zmęczenia materiału, zmęczenia zarówno projektantów, jak i myślę nas, odbiorców, że tego pudrowego różu było zawsze strasznie dużo. Oczywiście takie pastelowe kolory modne są znowu na wiosnę i lato, natomiast ten pudrowy róż nie ma takiej, wiecie, takiej niesamowitej roli, jak jeszcze miał parę sezonów temu, że od stóp do głów mogłyśmy, wiecie, wybierać, przebierać w pudrowych różach. Teraz właśnie ten róż troszeczkę się schłodzi, troszeczkę będzie właśnie wpadał w chłodniejsze tony. No i nie mówię znowu, żeby nie nosić pudrowego różu, bo jeżeli komuś pasuje i ktoś się świetnie czuje, to jest to przyjemny dla oka kolor, ale znowu ten pudrowy róż nie jest jednym z takich top trendów, jest taki trochę na uboczu. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał i powtarzam to, co powiedziałam na samym początku. Pamiętajcie, noście to, co chcecie. Macie nosić to, co chcecie. To jest tylko film z informacjami. Możecie się do nich stosować, możecie nie. Ja się będę po części stosować do swoich własnych informacji, a po części nie, jak widziałyście. Także tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie kciuka w górę, no i możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i włączyć sobie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, jeżeli jesteście ich ciekawe oczywiście. I widzimy się następnym razem. Pa!